Jeżeli jesteście na ryczałcie, to możecie płacić różne stawki ryczałtu od obrotu, czyli od sprzedaży, czyli od przychodu. Na przykład okulista. Jeżeli okulista sprzedaje okulary przeciwsłoneczne, takie zwykłe, i to jest dla niego towar, to towary, handel zwykły jest, proszę Państwa, na trzy procent ryczałt plus zdrowotny. Jeżeli w tym samym czasie również robi okulary, czyli bierze oprawkę, do tego dopasowuje szkła, montuje to wszystko, to to jest produkcja opodatkowana osiem i pół procent. Jeżeli, przepraszam, produkcja pięć i pół procent, przepraszam. Jeżeli natomiast przychodzi ktoś do okulisty, żeby mu naprawił okulary, tam podokręcał śrubki, coś tutaj gumka spadła, założył nową, to to jest usługa. Usługi osiem i pół procent z kolei. Natomiast jeżeli ten okulista jest lekarzem i świadczy usługi medyczne, to stawka jest jeszcze inna. W związku z tym, jak chcecie być na ryczałcie, to musicie pójść do swojego doradcy podatkowego i znaleźć, lub też w Google'ach możecie znaleźć wstępnie, jaka stawka ryczałtu jest akurat dla Was i na tej podstawie, korzystając z naszego kalkulatora skłodowscy kropka edu kropka p l, można sobie wymyśleć, ile podatku zapłacicie na ryczałcie, a ile na przykład na liniowym. Do powodzenia w biznesie. Cześć!